Chorowity i niewielki, ale straszny pies na baby, zwłaszcza na iks elki. Kiedyś wreszcie się ożenił, mówi do niej per kobieto tu. Nikt jej nie zna po imieniu, ale wszyscy wiedzą, że to baba na psy, baba na psy, ten świat cały psu na budę. Baba na psy, baba na psy, zwłaszcza na rude. Życie tak ją nauczyło, rudy pies czy ruda suka, wie co to prawdziwa miłość i cię nie oszuka. Facet kosę wbije w piersi, choćby był rodzonym bratem, taki z sierścią czy bez sierści, facet wredny jest, a zatem baba na psy, baba na psy, ten świat cały psu na budę. Baba na psy, baba na psy, zwłaszcza na rude. Rudy pies ma więcej błysku i polotu niż mężczyzna, głos wybrzeża nosi w pysku, choć to Lubelszczyzna, nigdy w życiu nie miał kaca, nie tłumaczy się kolegom, że za chwilę musi wracać, bo tam w domu czeka jego baba na psy, baba na psy, ten świat cały psu na budę. Baba na psy, baba na psy, zwłaszcza na rude. Kiedyś wreszcie uwierzycie w bezgraniczną moc miłości, pies na baby spędzi życie z kobietą przy gości, a jak odejść będzie trzeba, w jakąś wiosnę albo lato, wezmą ich do psiego nieba, bo zapracowała na to. Na psy, baba na psy, ten świat cały psu na budę. Baba na psy, baba na psy, zwłaszcza na rude. Baba na psy, baba na psy, ten świat cały psu na budę. Baba na psy, baba na psy, zwłaszcza na rude.
Spotykamy się dziś, by wyrazić nasz szacunek do płci niewieściej. Święto to niewątpliwie jest najważniejszym w życiu mężczyzny.
Ale jak to mężczyzny?
A spróbuj kiedyś zapomnieć.
Ale kobiety to takie delikatne stworzenia. Piękne, powabne, subtelne, wręcz eteryczne.
Do tego mądre i inteligentne.
I to nas gubi, bo choć mówi się, że to mężczyźni rządzą światem, to jednak kobiety zawsze sterowały i sterują tymi rzekomymi władcami.
Przenieśmy się zatem na Olimp i zobaczmy, jak to naprawdę wyglądało.
Ratunku! Ratunku! Ratunku!
Czego?
Eris! Eris idzie! Kryzys! Kryzys zaraz zrobię! Bo naturę to ja mam wredną po matce! Ała! Po ojcu, po ojcu!
No, oddawaj kapcia!
O Jezu!
Bogowie!
O bogowie, bogowie! No weźcie się, nie czepiajcie, bo ja mam plan, bo naturę mamy wredną po ojcu. Trochę się zabawię.
Tu nadmienić należy, że Eris jako bogini niezgody faktycznie naturę miała wredną, po matce.
No ja ci dam! Ja ci dam!
Eris nie dość, że naturę wredną miała, po ojcu oczywiście, to jeszcze nudziła się jak mops. No bo tak, Olimp fajne miejsce, ładnie, przewiewnie, no ale bądźmy szczerzy, internetów nie było, telewizji ani tyle, korony królów brak, mody na sukces też. To Eris, mając odpowiednie środki, sama sobie organizowała trudne sprawy.
No już, już, bo wy mi tu gadu, gadu, a ja jabłko mam. Na przecenie kupiłam, trzeba się śpieszyć. Zgnić może. Atena, Afrodyta, Hera. E!
Czego?
Jabłuszko mam dla najpiękniejszej.
Eris, bogini niezgody, kładzie pod nogi kłody.
Po pierwsze, nie kłody, lecz jabłko. Ślepy czy co? Po drugie, nie pod nogi, a na stół. Zresztą, co w tym złego? Niech zaszczytny tytuł Miss Olimpu przypadnie najpiękniejszej.
Lustereczko, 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 powiedz przecie.
Głupia, no ja nie mogę, co za dzban.
No ale co?
To nie ta bajka.
To jak rozstrzygniemy, że jestem najpiękniejsza?
Parys! Parys osądzi!
O, to, to ta bajka.
A.
Parys! Parys! Kici, kici! Taś, taś! No chłopaku, no chodźże tu! No chodź! No tak, chłopaku! Z chłopami to jak zwykle trzeba, łopatologicznie. Niby taki księciunio, owiec nie pasie, ale słoma z cholewiaków dalej wystaje. Ziomek, patrzaj mi tu na oczęta i na usta. Ja ci to prosto powiem. Masz trzy boginie i musisz wybrać, która z nich jest najpowabniejszą niewiastą. Czaisz?
Parys spojrzał błędnym wzrokiem na narratora. A narrator powiedział do Eris. Eris, on nie czai.
Nie czaj, nie czaj! Parys, skup się! Trzy boginie. Jedna ma być najpiękniejsza. A ja se siędę i tę telenowelę będę oglądać spokojnie.
Ale jak to tak?
Tu pomny na wybuchowy charakterek naszych cudownych bogiń wtrącił się Zeus.
Oj, chłopaku, padłeś jak śliwka w kompot.
Pomożesz?
Ja. Dajże spokój, ja chcę żyć.
Wybieraj.
Ale pomocy!
O Jezu!
Bogowie!
O bogowie! No dobra, dobra już. Znaj łaskę Pani. Pomogę.
Kandydatka numer jeden, nadobna Hera, prywatnie moja szanowna mamusia. Z racji, iż moja mamcia jest wszechwładna, z racji, iż moja mamusia jest wszechwładna, wszechpotężna, cud malina, oferuję ci za tytuł najpiękniejszej i jabłko z przeceny, bogactwo i władzę oraz twój niezrównany urok osobisty. Atenka, dawaj mi tu na drugiej migiem. Kandydatka numer dwa, Atena, klasyczna spiżowa piękność, pełna uroku, wdzięku i bezwzględnej cudowności. Atena da ci mądrość, bogactwo i ustawi ci życie do końca świata i jeszcze dalej. Afrodytka, teraz ty. Afrodytka, porządna bogini. Buzia, cudo, figura, cudo, no Afrodytka, cudo. Chłopaku, Afrodytka proponuje ci Helenkę, najpiękniejszą kobietę świata. A wtedy to wiesz, będzie pięknie.
Te, a ta Helena nie ma męża? I czy to nie jest...
Oj tam, oj tam, ma męża, nie ma męża, proszę was. Czy to takie ważne? No, to Parysie, powiedz nam wszystkim, dlaczego wybrałeś Afrodytkę i dlaczego to właśnie ona jest najpiękniejsza, he?
No bo tego.
No chłopaku, wybieraj mi już tutaj Afrodytę. No to kogo, Parysie, wybrałeś?
Afrodytę?
Pełnym zdaniem.
Wybrałam Afrodytę.
Ponieważ?
Ponieważ?
Ponieważ jest najpiękniejsza.
Ponieważ jest najpiękniejsza.
Oj, chłopaku, to teraz zobaczysz, oj, zobaczysz.
Jak ja strasznie zobaczę.
A więc wojna.
Jest! Udało się! No, Parysie, chodź tu, mój kochanieńki. Teraz Afrodytka dostarczy ci Helenkę. Ty myk do Troi, a ja mam dwadzieścia lat oglądania Iliady i Odysei. No po prostu mistrzostwo! Wy się tam pobijcie, pomordujcie, ale cóż, bywa.
Ale ja nie chcę.
Co? Na Troję, już! Na wojnę! Wio, już!
Babę zesłał Bóg, raz mu wyszedł taki cud. Babę zesłał Bóg, coś innego przecież mógł. Żeby dobrze zrobić wam, żeby dobrze zrobić wam, babę zesłał wam.
Bóg też chłopem jest, świadczy o tym jego gest. Bóg też chłopem jest, tak jak swing i blues i jazz. Żeby z baby ciągle drwić, żeby z baby ciągle drwić, trzeba chłopem być. Bóg ci zesłał mnie, byś miał kogoś w noc i dzień. Bóg ci zesłał mnie i się z tego tylko ciesz. Z woli nieba jestem tu, z woli nieba jestem tu, więc się do mnie módl. Babę zesłał Bóg, raz mu wyszedł taki cud. Babę zesłał Bóg, coś innego przecież mógł, żeby dobrze zrobić wam, żeby dobrze zrobić wam, babę zesłał wam. Bóg też chłopem jest, świadczy o tym jego gest. Bóg też chłopem jest, tak swing i blues i jazz. Żeby z baby ciągle drwić, żeby z baby ciągle drwić, trzeba chłopem być. Bóg ci zesłał mnie, byś miał kogoś w noc i dzień. Bóg ci zesłał mnie i się z tego tylko ciesz. Z woli nieba jestem tu, z woli nieba jestem tu, więc się do mnie módl.
Ale wróćmy do naszego tematu. Eris dopięła swego. Gniew bogiń olimpijskich ogarnął ziemię, krew w woju.
Eee, poniosło cię, a my wiemy już, co było dalej. Wielka wojna między Troją i Grecją poruszyła cały cywilizowany świat. Wojna, a jakże przez kobietę wywołana, o inną kobietę. Lecz nie taki jest smutny na, moż, lecz nie taki smutny jest morał naszej opowieści.
My kochamy nasze panie.
Uwielbiamy nasze koleżanki.
Nieudolnie, jak faceci, chcemy im życzyć wszystkiego, co najlepsze.
I by były z nami szczęśliwe pomimo wielu naszych wad i często braku zrozumienia. Kochamy was, szanowne panie, bo bez was ten świat nie miałby sensu.
A do naszych kolegów mamy jedną mądrość. Nie ma psów na baby. Nie łudźcie się, tak naprawdę są tylko baby na psy.
E. E, gościu, skończyliście już?
W sumie.
No to migiem mi tu stąd, ja tu nie będę siedzieć do piętnastej, do domu chcę iść.
Halina, ty zobacz na Zeusa, jak te bogi syfią. Ło, hero i wszystkie herosy. No ja nie mogę, co za bałagan. Kwiatki, szmatki, jeszcze to. A to co, wynalazek indiański, popcorny jakieś.
A rano Olimp lśnił jak pupcia Eroska. No ja nie mogę, dzień świstaka normalnie, cała robota od nowa.
I tak cały dzień człowiek tyra. Halina! Wychodzimy, zarządzam kawę.
To pa!
Pa.
A wy już ciacho.